Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku kupię wszystkie złote skiny za golda. Będzie mnie to kosztowało 150 tysięcy, aktualnie w sklepie mam pierwszy skin, czyli jest to Emz. Ja oczywiście będę je nagrywał i będę wam właśnie pokazywał, wszystko będzie w tym odcinku, bo nie chciałem nagrywać każdego skina osobnego odcinka, więc lecimy z pierwszym złotym skinem. Mój pierwszy to jest złoty skin do Emz będzie, więc kupuję 25 tysięcy, poleciało. Srebrnych skinów już mam tam trochę, więc teraz myślę, że możemy sobie zagrać tym jedną gierkę tym skinem. Jeszcze wam pokażę, do kogo mam. Do Emz mam srebrny skin, jeszcze sobie wybiorę tylko ten złoty. A, on jest tu. Do Emz mam srebrny, do Primo mam srebrny i chyba jeszcze do Leona, z tego co pamiętam. A, i chyba jeszcze Piper. Czekajcie, jeszcze zobaczę, czy kupiłem do Piper. Nie, niestety nie kupiłem, zapomniałem, przegapiłem kupienie, ale miałem właśnie w sklepie, więc mam nadzieję, że mi się pojawią te skiny z powrotem. Ja czekam na dalsze złote skiny. Dobra, zagramy sobie Powerplaya Emz, jest skorupka jajka, to jest nowa mapa, tak się nazywa po polsku, więc lecimy tą gierkę Emz na Powerplayu. Aha, bo to jest duo, nawet nie zwróciłem uwagi, ale dobra, myślę, że nie powinno być problemu, to jest też pierwszy dzień Powerplaya, 0 pucharów, więc no nie powinno być problemu. Ja gram tutaj z drugim Star Powerem, zobaczymy, jak pójdzie. Wow, tutaj fajnie Piper i Bibi skoczyły. Oj, ja widzę, że tutaj sporo Piper jest. No jak widzicie, idzie to jakoś, chociaż... Ajajaj, dobra, prawie padłem. Dobra, ja tego Leona nie będę ubijał, niech on sam zniknie ten klon, się wyleczę. Okej, no tego Leona będzie problem ubić, 6 per cubesów, on jest z tą Piper. Dobra, ja od razu zgadżetowałem go, udało się zabić. Czy ona sobie naładuje ulta? Nie naładowała jeszcze. Ajajaj, dobra, leży, wow. 700 jeszcze tam dostałem Dynamike'a, ale żyje. Mamy 5 per cubesów, trafiła też w ogóle mi się do teamu Nani. Zobaczymy, jak wyjdzie. 4 teamy, tak jak już mówiłem. Trzeba szukać dalej. Oj, a co on tutaj robi? Okej, chyba no w strefę wpadł. Nie wiem, co tam chciał zrobić. Okej, tędy nie przejdę, więc muszę się wracać. W sumie fajnie ten złoty skin do tej Emz wygląda. Zobaczymy też, jak będą wyglądały inne złote skiny do innych postaci. Nani ubija chyba Shelly. Dobra, Shelly zabita, został Dynamike. Mam nadzieję, że Nani ubije tego Dynamike'a. O, chociaż tutaj tak średnio. Czy tam da radę? Dobra, została tylko Piper. No i chyba będzie to wygrane. Tak, dokładnie. Ona już skacze bez szans. No i udało się jej jedną gierkę na Powerplayu wygrać. Plus 34. Więc jedną gierkę mamy zagraną. I teraz widzimy się, jak będę kupował drugi złoty skin. Drugi złoty skin w sklepie, tym razem do Shelly. Mam jeszcze 116 tysięcy golda. W końcu ten gold na coś pójdzie, bo mamy tutaj skina złotego do Shelly za 25 tysięcy. Jeszcze tam parę srebrnych mi brakuje, więc to jest mój drugi złoty skin, więc go kupuję. Oczywiście Tak jak w sumie w tym odcinku wszystkie złote skiny kupuję. Mamy złotego skina, złota Shelly. Od razu wybieram golda, oczywiście poleciało już 91 350. Ile w ogóle tutaj, zobaczcie, ile ta Shelly, ile skinów mam do Shelly. Jest trochę sporo tych. Oczywiście ten srebrny skin do Shelly mam, ale tym razem biorę złotą Shelly i myślę, że mogę sobie zagrać nią solo. Myślę, żeby było ok. Wezmę sobie tylko ten drugi Star Power i polecimy z solo. Zobaczymy, jak pójdzie. Złotą Shelly, mam nadzieję, że będzie złoto, czyli pierwsze miejsce. Ok, zrespiło mnie w lewym górnym rogu. Też wydaje mi się, że Shelly może być ok na tą mapę. No też w sumie złote skiny całkiem ok wyglądają, podobają mi się. Całkiem, całkiem są. Ale wydaje mi się, że jednak te skiny złote do Crowa czy do Bo jednak troszkę, troszkę lepsze są. Okej, no na środku mamy sporo Power Cubesów, tam po lewej stronie widziałem Broka, więc sobie pozbieram od tej strony, no dokładnie, będzie rozwalał. Zapewne ma gadżet, no dokładnie, teraz już każdy ma gadżety. Okej, zbieram ostatnią skrzynkę, 5 Power Cubesów. A dobra, tutaj Bull się władował na środek, więc myślę, że mogę go ubić. Ja jeszcze mam sobie heala, ale uciekam gadżetem. 3400 HP mi zostało, sobie tu posiedzę chwilę, okej. Żeby się wyleczyć, ale ten Leon mi nie da się wyleczyć na spokojnie. Niestety użyło mi już Star... Wow, co tu się dzieje? Ile tutaj ludzi jest? Niestety dostałem 1800, mam nadzieję, że ten Leon sobie już darował i poszedł stąd. Na to wygląda. Okej, wyleczony. Muszę chyba tego Broka spróbować ubić, bo coś mnie tutaj chłop męczy. Okej, on zgadżetował, oczywiście mi kolejnego heala załadowało. Też tam było trochę ryzykowne, bo prawie padłem. Ale na szczęście to było tylko prawie i dalej żyje. 8 graczy zostało. Tutaj Shelly siedzi. Niech ta Bibi ją najlepiej zabije, bo będzie przynajmniej jeden gracz z głowy. Bo dosyć mocno dokładnie obita. Ja sobie podejdę pod tego Power Cubesa, 7 Power Cubesów, 7800 HP. I zobaczymy, jak tu wyjdzie ta gra. Okej, gadżet. I dobra, no i zabity Mortis. Mortis zabił Leona, a ja Mortisa. Więc jest dobrze. Tutaj jest Leon i Bibi. Idę sobie na tą Bibi, żeby zabić. No chyba ten złoty skin naprawdę dodaje skilla. Ale zobaczmy, jeszcze nie mówmy nic, póki się nie uda tutaj wygrać. Okej, szybko do heala jeszcze zdaszowałem. Dobra, no ten Leon w ogóle myślał, że mnie zabije. Na szczęście ja miałem tutaj heala, okej. A i chciałem teraz cofnąć i ultować tego Bulla. Niestety on zawrócił. No i co? No i tak naprawdę już mamy to wygrane, bo nawet mógłbym na czas to zagrać, ale nie będę grał tego na czas, tylko od razu ultuję. Wow.
Mamy pierwsze miejsce, złoty skin przyniósł szczęście, udało się wygrać, też 720 pucharów, więc nie jest to wysoko, ale chociaż sobie jeszcze tam jedną gierkę do Shelly załatwiłem. Teraz kupię trzeci złoty skin, mam akurat do Primo, więc go kupuję za 25 tysięcy. Mam jeszcze 81 tysięcy golda, więc mam nadzieję, że mi starczy na wszystkie skiny. Kupuję złotego Primo, jest to trzeci mój złoty skin. Okej, złoty El Primo kupiony. I mogę teraz sobie go wybrać. Zagramy jedną gierkę tak standardowo. Mam oczywiście też srebrnego. Akurat srebrne skiny wszystkie mam. Zostało mi tylko, brakuje mi jeszcze tylko dwóch złotych skinów i brakuje mi tych skinów do Piper i do Leona. Jak możecie zobaczyć, mam tylko srebrnego Leona i Piper też mam tylko srebrną, więc czekam jeszcze na dwa skiny. Akurat mi zostanie 6000 golda, jeśli kupię te dwa złote skiny pozostałe. A ja już przechodzę do zagrania jednej gierki. Zagram sobie nowy tryb, na którym się nie traci pucharów, bo nie ukrywam, nie chciałbym stracić tego Primo 800, a takie też mapy są średnie na Primo, więc myślę, że jeżeli zagram ten tryb, będzie ok. Ważne, żeby po prostu zobaczyć, jak ten skin wygląda w grze. I w ogóle także ja już lecę z gierką, mam już grę, prawdopodobnie nie uda się tego zrobić, ale też jak widzicie dostałem Rico i Shelly w teamie, więc no to raczej i tak by się nie udało, jakbym wziął coś lepszego. A tak sobie przynajmniej zobaczymy, jak ten skin wygląda w grze. No te złote skiny mi się bardziej podobają od tych srebrnych, ale w sumie czy są lepsze od jakichś tam innych, powiedzmy, zagemy skinów, no to nie wiem. Niektóre są lepsze, niektóre gorsze, ale fajnie, że w ogóle są takie skiny za golda, w końcu można coś z tym goldem zrobić. Oczywiście jest to chwilowe, no bo jeżeli ktoś kupi wszystkie skiny, no to już znowu będzie zbierał golda. Może spróbuję obić jakoś jeszcze tego dinozaura. No tak wygląda ten skin w grze, jest całkiem, całkiem ok, jeżeli jak skacze, to cały się zlewa. Wygląda fajnie, fajnie, że też udało mi się go kupić. Więc jeszcze brakuje mi dwóch skinów i będzie to, tak jak mówiłem, do Leona i do Piper. Do Piper miałem, ale niestety nie zdążyłem kupić. W sumie zapomniałem kupić, oj, oj, oj. Teraz uciekać od tego dinozaura, dobra, on teraz się na szczęście skupił na budynkach, a nie na mnie. Chociaż w sumie i tak jakbym padł, to by się za dużo nie zmieniło, bo raczej tak to przegramy, ale wiecie, zawsze lepiej walczyć do końca. Może akurat się uda, jeżeli już się tutaj Shelly zrespiła. O, już nie ma niestety gadżetów. Ale mój team już jest, więc można kontynuować gierkę. Okej, boss jest znowu zły, poleciał na tego Rico znowu. No ten Rico tak średnio, średnio. A i znowu wszyscy padli, zostałem tylko ja, muszę uciekać. Dobra, jestem tu po prawej stronie, no ale niestety ten dinozaur już wpadł w furię, więc no tego się nie uda wygrać. Tak naprawdę to już jest przegrane. Ale no, spróbujemy. No nie, dobra, ten Rico, a jednak gra.
Myślałem, że już ten Rico nie gra. 7%, no nie zatrzymamy nawet tego dinozaura, więc raczej przegrane. On skacze, 5%, tutaj budynki same zostały. No i mamy, niestety nie udało się, ale i tak mi na tym nie zależy, bo jak wiecie, Insane 16 mam. Chciałem tylko zobaczyć, jak wygląda ten skin bez tracenia pucharów. Wygląda całkiem ok. Tak w sumie wygląda na ekranie końcowym. To samo w sumie możemy zobaczyć sobie tutaj na tym ekranie i możemy go dokładnie zobaczyć. Przedostatni skin już jest w moim sklepie. Jest to skin do Piper, złota Piper. Będzie brakowało mi tylko skina do Leona, więc ja już sobie wchodzę, kupuję. 25 tysięcy monet poszło, ale mam za to złotego skina do Piper. Tak jak mówiłem, jest to mój przedostatni skin, brakuje mi jeszcze tylko skina do Leona, w ogóle sporo Piper ma skinów, tak samo Shelly, ale tak jak mówię, brakuje mi skina do Leona, więc teraz sobie zagramy jedną gierkę tym skinem. Akurat też wyliczone monety mam, bo mam 31 tysięcy, więc 6 tysięcy mi zostanie. Trochę tych monet poszło, ale w końcu można coś było z nimi zrobić. Teraz tylko czekać, aż znowu się nazbiera tych monet trochę, więc lecimy sobie, zagramy jedną gierkę na Bounty, mam nadzieję, że nie stracę. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest mecz, trafiłem do teamu Sprouta i Tika. Dobra, niestety dostałem dosyć mocno. Ten Sprout już padł, niestety, tam po lewej siedził. Ajajaj, trochę przegrywamy, 5-0. Mam nadzieję, że uda się to za chwilę nadrobić. Po prawej stronie jest jeszcze Penny, no. A tam mój team idzie w dwójkę na jedną stronę. Jeżeli to ma pomóc, no to niech idą. Niestety ja tutaj z tą Penny będę się męczył. Nie wiem, czy ona jeszcze tu siedzi, czy nie. O, ale zabili tam Tika, więc no jest dobrze. No nie wiem właśnie, czy ta Penny tu siedzi, czy nie. Okej, mamy już remis tam. A, okej, nie siedzi. Surge, ajajaj, no i niestety mieliśmy przez chwilę remis, ale Penny już sobie naładowała ulta i teraz ten turet będzie trochę wkurzał. Trochę średnio to wygląda. Ja też, o dobra, dostała Penny, ale ja też niestety na low, 300 HP. Mam nadzieję, że ten, a nie, ten Tick w ogóle olewa tą Penny, szkoda, bo można byłoby ją tutaj zabić. No ale trudno. Okej, ona znowu cofnęła, ja w ogóle tutaj nie widzę. Pasowałoby rozwalić im tego tureta. Dobra, ta Penny nie padnie niestety. Tick dostał niestety 100 HP. Okej, dobra, padł. Tick zabił Tika, Surge też pada, więc jest dobrze. Została tylko Penny, która najbardziej wkurza z tym swoim turetem. Czekajcie, niech on rzucił głowę. Dobra, rzucił, ja odskakuję, zdążę. Dobra, zdążyłem. Udało się jeszcze zniszczyć tą głowę od Tika. Dostał raz, okej, na hita padł, więc git. Penny też prawie padła, niestety się nie udało zabić. Muszę uważać, żeby się nie wyłożyć. Cały czas ten turet strzela, ale chyba będzie to wygrane. Jeszcze tam padł Tick. 4 sekundy, dobra, no i mamy wygrany mecz. Ja akurat udało się wygrać tym złotym skinem, więc jest dobrze. Tu też było na początku ciężko, no tutaj Surge 834, Sprout zgarnął Star Playera plus 7, więc udało się wygrać tym złotym skinem do Piper. Teraz tylko czekam na skina do Leona i będę już miał wszystkie złote skiny.
które są na razie dostępne, tak samo srebrne, ale wydaje mi się, że te złote są o wiele, o wiele lepsze od tych srebrnych. I w końcu nadszedł ten dzień, w którym mam ostatniego złotego skina w sklepie, czyli jest to skin oczywiście do Leona. Jest to ostatni skin złoty, którego mi brakuje po prostu, żeby mieć wszystkie złote skiny, więc ja już kupuję 25 tysięcy golda na ostatniego złotego skina. Zostało mi około 5 tysięcy golda, więc no trochę tego golda wydałem na to, ale myślę, że było warto i tak z tymi monetami nie miałem co robić. Zawsze skiny fajne, więc wybieram i zagramy sobie standardowo jedną gierkę, zobaczymy, co tu jest. Niech będzie Brawl Ball, 659 pucharów mam, nowy sezon był, więc teraz trochę niżej postacie. I zobaczymy, jak pójdzie, oczywiście jedna gierka, Mortis i Gale w teamie, więc nie jest najgorzej. No dobra, Shelly już padła. Ja oczywiście gram tutaj z drugim Star Powerem, który mi daje leczenie. Został tylko Jin, może uda się to strzelić. Okej, ściąga i odrzuca mnie, ciekawie. Zobaczymy, czy uda się to wygrać, fajnie by było. Okej, jakby ten Mortis tam wziął tą piłkę i jakoś spróbował do bramki wrzucić, byłoby okej, ale niestety się to nie udało. No i teraz musimy... A ten Jin u przeciwników dosyć dziwnie gra, bo on chyba piłkę próbował ściągnąć. Przynajmniej tak mi się wydaje, okej. No i udało się strzelić. Mortis wykorzystał sytuację, udało się strzelić. Tam przeciwnicy popełnili błąd, ale nieważne, ważne, że udało się strzelić, wygrywamy na razie. Czy teraz też się uda to strzelić? Okej, no <laughs> Mortis chyba gra z nami, bo mi podał piłkę, zabijam go, no i mamy szybką gierkę wygraną, czyli łatwo dosyć poszło. Złoty skin dodaje skilla, star playera udało się zgarnąć plus 8. No tutaj przeciwnicy nie ogarniali zbyt dobrze, ale nieważne, ważne, że się udało wygrać. I więc co, myślę, że to było tyle w tym odcinku. Możecie napisać mi, czy wy macie złote skiny, albo jakie macie, czy macie złote i srebrne, ile macie tych skinów. A jeżeli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema.